Siemanko, chcę Wam dzisiaj pokazać, jak odróżnić oryginalne AirDotsy od tych podrabianych. Jest kilka ważnych szczegółów, po których każdy może poznać, że ma oryginalną bądź podrobioną wersję. Ja skupię się na tych najważniejszych, żeby to było dla każdego w miarę proste do rozróżnienia. Słowem wstępu, oryginalne kupiłem w polskiej dystrybucji i tamte dwie podróbki na Allegro. Kupiłem je na fakturę, więc liczyłem, że będą oryginalne. Niestety tak się nie stało. Za te dałem 150 zł, za te 80, a za oryginalne 100 zł. Więc tak, co jest tutaj ważnego na początek? Wszystkie są teoretycznie w wersji Global, więc powinny mieć taki napis. To jest wersja chińska, airdots to jest wersja chińska, earbuds to jest wersja europejska. Pudełka jakoś szczególnie się od siebie nie różnią, więc nie będę ich omawiał. Jedyne, co warto zawsze spojrzeć, to czy jest jakaś plomba, bo no, chińscy podrabiacze niestety, albo stety bardziej, się nie przejmują takimi szczegółami. Zawartość pudełka, można powiedzieć, jest prawie taka sama. Tak więc w podrabianej wersji mamy jakiś tam papierek, który jest teoretycznie instrukcją, słuchawki i gumki. W wersji oryginalnej jest podobnie, też mamy słuchawki, też mamy gumki, ale instrukcja i gwarancja wyglądają troszkę inaczej. Oryginalne słuchawki, jako że są zgodne z wszystkimi wytycznymi, zawsze mają znak CE. Chińskie podróbki mają chińskie znaczki, a trochę lepsze chińskie podróbki mają trochę mniej chińskich znaczków. Jeśli chodzi o taki główny element, gdzie różnią się te etui, to jest klapka. Klapka w oryginalnych słuchawkach jest dosyć specyficzna, bo jest sztywna, ma magnes i ogólnie jest bardzo mocna. Jak wasze słuchawki nie są w stanie tego zrobić, prawdopodobnie macie podrabiane.
Przy tanich podróbkach jest tragedia. Nawet nie mają magnesu, klapka jakoś tam odstaje i jeszcze są w środku jakieś dziwne oznaczenia. W trochę lepszych podróbkach już jest jakiś magnes, słychać po kliku, ale klapka nadal jest luźna, więc po tym można to łatwo rozróżnić. W środku, mimo że wyglądają praktycznie tak samo, też jest jeden szczegół, który odróżnia te słuchawki, a nawet kilka. Sobie je wyciągniemy. Możemy zobaczyć, że praktycznie się niczym nie różnią. Te chyba nawet się już nie uruchamiają. Jak sobie obrócimy, pierwszy szczegół, na który tak naprawdę warto zwrócić uwagę, to jak wygląda oznaczenie prawej i lewej strony. Ten szczegół jest dosyć ważny i jak się domyślacie, tak wygląda to w oryginale. Jest to wszystko ładnie w naszą stronę skierowane. Ta R-ka tutaj, jak się złapie autofokus, a tak wygląda to w podróbkach. Kolejną ciekawostką w tych słuchawkach jest to, że mają numer seryjny. Tutaj sobie odłożę podróbki. I on jest niestety jeszcze mniejszy tutaj, o, w tym miejscu. Pyk. Przy tanich podróbkach, jak widzicie, żadnych takich napisów nie ma. Przy trochę lepszych czasami są, ale już ten znak jest zupełnie inny. Wszystkie, jak się domyślacie, mają w etui magnes, więc sobie wskakują bardzo ładnie, trzymają się. Ale niestety, jak to jest przy tych podróbkach, najwięcej się traci praktycznie na jakości odsłuchu, bo o ile program jest praktycznie wszędzie, w każdym taki sam, i mają takie same funkcje, no to te dwie pary brzmią, można powiedzieć, dennie w porównaniu z tymi oryginalnymi, więc warto sobie sprawdzić, bo nawet jeśli używacie nieświadomie jakichś podróbek, to i tak przepłaciliście i używacie czegoś, co jest po prostu gorsze w jakości odsłuchu, a te oryginalne, myślę, że jak na słuchawki za 100 zł czy trochę mniej na chińskich portalach, są warte swojej ceny i są warte polecenia. I w sumie tyle. Uważajcie na podróbki, sprawdzajcie sprzedających. Powodzenia.